Autokonsumpcja energii z fotowoltaiki. Czym jest? Od czego zależy? Jak ją zmaksymalizować? Przekonajmy się. Autokonsumpcja energii elektrycznej to ilość prądu wyprodukowana przez instalację fotowoltaiczną, która zużywana jest na bieżąco. Takie korzystanie z energii elektrycznej produkowanej przez fotowoltaikę jest kluczem do uzyskania jak najwyższej wydajności instalacji oraz osiągnięcia szybszego zwrotu z inwestycji. Statystycznie w domach jednorodzinnych autokonsumpcja nie przekracza 30% w skali roku. Oznacza to, że około 70% wyprodukowanej i niezużytej na bieżąco energii trafia do sieci elektroenergetycznej. Energia elektryczna jest produkowana przez panele fotowoltaiczne w ciągu dnia, gdy świeci słońce. Jest to jednak czas, gdy domownicy zazwyczaj znajdują się w pracy lub w szkole i nie zużywają zbyt wiele prądu. Co zrobić, by w jak największym stopniu zagospodarować energię bezpośrednio z instalacji fotowoltaicznej, a tym samym by jak najmniej prądu trafiło do sieci? Wiele urządzeń AGD posiada funkcję opóźnienia lub planowania pracy. To oznacza, że zaprogramowane sprzęty mogą uruchamiać się w momencie, kiedy instalacja produkuje najwięcej energii, a nie wtedy, kiedy akurat jesteśmy w domu. Między godziną 11 a 13 zaplanuj pracę zmywarki, pralki czy odkurzacza automatycznego. Jeśli to możliwe, gotuj, piecz i sprzątaj w ciągu dnia. Jeśli gotujesz w ciągu dnia, większą autokonsumpcję uzyskasz, korzystając z płyty indukcyjnej zamiast kuchenki gazowej. Pamiętaj jednak, że każde dodatkowe urządzenie na prąd zwiększa Twoje roczne zużycie energii elektrycznej. Warto zainwestować również w pompę ciepła, która może być zasilana prądem z fotowoltaiki. Co ważne, urządzenie to jest w stanie nie tylko ogrzewać budynek, ale także chłodzić go w lecie i służyć do przygotowania ciepłej wody użytkowej. Możesz zaprogramować pompę ciepła tak, aby woda w pierwszej kolejności była ogrzewana energią bezpośrednio z fotowoltaiki. Energią z fotowoltaiki możesz zasilić swojego elektryka, dzięki czemu z Twojego domowego budżetu znikną koszty paliwa. Jeśli w tygodniu jeździsz na krótkich trasach, ładowanie samochodu zaplanuj w ciągu dnia, w weekend. Alternatywnym rozwiązaniem jest również domowy magazyn energii. Jak sama nazwa wskazuje, pozwala on na przechowywanie wyprodukowanego prądu i umożliwia korzystanie z niego w dowolnym momencie. Przykładowo, dzienną produkcję energii z fotowoltaiki zużyjesz tego samego wieczoru wprost z magazynu.